Kiepski ze mnie rzecznik Brukseli, ale Komisja Europejska uważa, że tak naprawdę kluczowym elementem tej umowy z Ukrainą jest to, żeby standardy produkcji rolnej z Kijowa były coraz wyższe, żeby one były w 2028 roku doszusowały do standardów unijnych. Czy to nie jest...
Tylko <laughs> nie ma co być naiwnym, to się nie wydarzy. To się nie wydarzy. To najpierw niech Ukraina się dostosuje do unijnych standardów i dopiero niech Komisja Europejska otwiera rynek, a nie odwrotnie. I to, co się wydarzyło przez ostatnie 3 lata, no, Komisja Europejska podjęła decyzję o wpuszczeniu ukraińskich towarów na wspólnotowy rynek i już tej decyzji tą decyzję jest bardzo trudno cofnąć do tyłu. I najważniejszy sygnał. Ukraina ogłosiła to jako swój wielki sukces negocjacyjny. No to pokazuje, że to będzie zalew ukraińskich towarów, tak jak to miało miejsce w 23 roku, gdzie mieliśmy masowe protesty rolników w związku z importem zboża. Owszem, embargo, to krajowe polskie embargo cały czas na import zboża obowiązuje, no ale to Ukraina to nie tylko zboże.
Ale minister Krajewski nie docenił wagi tego porozumienia?
No panie redaktorze, ten wpis z 30 czerwca pana ministra Siekierskiego pokazuje, że Ministerstwo Rolnictwa w ogóle nie panuje nad tym, co się dzieje w polityce handlowej, bo to nie jest w kompetencji Ministerstwa Rolnictwa, tylko Ministerstwa Rozwoju i Technologii. Tam są te polityki handlowe. Głosowanie w poniedziałek będzie na Radzie do Spraw Sprawiedliwości. Nie handlu, nie rolnictwa, tylko sprawiedliwości. Nawet nie wiem, kto będzie Polskę reprezentował w czasie tego głosowania. Będzie przyjmowane kwalifikowaną większością, to oznacza, że zostanie przyjęte. Natomiast to, co jest warte odnotowania, nie tylko Polska krytycznie podchodzi do importu artykułów rolno-spożywczych z Ukrainy. To są kraje przyfrontowe, to jest Francja. No, albo zaczniemy chronić nasz krajowy rynek rolny, bezpieczeństwo żywnościowe, no albo doprowadzimy do likwidacji rolnictwa w Polsce.
Chociaż na tym głosowaniu wczorajszym tylko Węgry i Słowacja były przeciw.
Tak, tak, no na Koreperze, tak.